Uwaga! W tym materiale będę Was do siebie zniechęcał i przekonywał, dlaczego zdanie profesjonalnych krytyków powinno być warte więcej niż moje. Widzicie, gdy słyszę albo czytam w komentarzach o krytykach kulturalnych, o profesjonalnych recenzentach, to najczęściej, jak na refren, natrafiam na te trzy pokrętne przekazy. Pierwszy. Skoro krytycy zjechali, to pewnie film jest dobry. Drugi. Jeśli krytycy dobrze oceniają, to znaczy, że film jest słaby. I trzeci. Jeśli krytycy są zachwyceni, to znaczy, że ich opłacono. I w przypadku tych dwóch pierwszych absurdalnych zdań mógłbym powiedzieć, no to jest takie spiskowe myślenie na zasadzie, no skoro jest czarne, to znaczy, że jest białe. Ale w przypadku tego trzeciego, kiedy zarzuca się korupcję, moralne bankructwo, dezynwolturę całego środowiska, to trudno nie widzieć skojarzeń ze zorganizowanymi próbami zobrzydzania w oczach opinii publicznej całych grup zawodowych, takich jak lekarze i medycy, sędziowie i prawnicy. Ale nie chcę zaczynać od komunikatu negatywnego. Złamię schemat, ugryzę się w język i zacznę pozytywnie spróbować przekonać Was, dlaczego dziś bardziej niż kiedykolwiek naprawdę potrzebujemy profesjonalnych recenzentów i krytyków. Jeśli uważacie inaczej, fantastycznie, chętnie wejdę z wami w polemikę, ale proszę, wysłuchajcie mnie do końca. Oto jak wygląda mój rytuał. Dowiedziałem się o jakimś filmie na długo przed jego premierą. Niech to będzie czwarta część Johna Wicka. Śledzę go od pierwszego zwiastuna. Zdarza mi się czytać o kulisach produkcji, ale wciąż nie wiem, czy będzie dobry. Dochodzi do premiery i wtedy wchodzę do serwisu Rotten Tomatoes, który zbiera w jednym miejscu recenzje krytyków. Patrzę na ogólną zagregowaną ocenę recenzentów, która, zaznaczmy, nie jest tak naprawdę zagregowaną oceną krytyków, tylko w przypadku tego serwisu jest wskaźnikiem sentymentu krytyków do danego filmu czy serialu, czyli mówi o tym, jaka część społeczności krytyków wypowiada się pozytywnie bądź negatywnie o danym tytule. I punkt załamania to ocena 6 na skali 10-stopniowej, to znaczy jak coś schodzi poniżej 60%, to jest to, no właśnie, Rotten Tomato, zgniły pomidorek. Jak jest powyżej 60%, to jest to fresh. No jako że ten wskaźnik mówi tylko tyle, że coś się krytykom podoba bądź nie oraz jak bardzo, to nie poprzestaję na tym. Zaczynam przeglądać recenzje, które są tam zagregowane i otwieram sobie te tytuły, które cenię najbardziej. Observer, BBC, The Guardian, Salon. Zresztą pomaga tutaj bardzo etykieta Top Critic, która pomaga zidentyfikować najbardziej wpływowych i sprawdzonych recenzentów. W przypadku jakiejś gry podobnie. Sprawdzam serwisy Metacritic albo OpenCritic, a stamtąd wędruję do recenzji takich sprawdzonych magazynów czy portali jak Kotaku, Polygon, IGN, GameSpot.
Dowiaduję się, co recenzenci faktycznie mają do powiedzenia i to jest bardzo ważne. Nie poprzestaję na liczbach, zagłębiam się w słowa. Teraz słyszę zasadne pytanie po drugiej stronie. Po co ten rytuał? Czemu nie zdasz się na swoją intuicję albo na materiały promocyjne, które widziałeś, na zwiastuny i po prostu nie pójdziesz do kina albo nie kupisz gry? Odpowiedź jest prosta. Bo chcę być świadomym konsumentem. Raz, mój czas ma wartość. Dwa, gówniana kultura nie ma wartości i nie zasługuje na moje pieniądze. I jestem pewien, że mówisz w tym momencie, no to tak jak ja. Ale ja dorzucę jeszcze trzeci punkt. Bo chcę atrakcyjnie formułować swoje opinie na temat dzieł popkultury. Bo chcę być dla ciebie lepszym twórcą, nawet jeżeli się ze mną nie zgadzasz. Ale słyszę jeszcze jedno pytanie po drugiej stronie. A co z opiniami widzów? Co z opiniami graczy? Co z opiniami twoich znajomych? Co z opiniami vlogerów, takich jak ty? Czemu faworyzujesz akurat krytyków? I dziękuję ci za to pytanie, bo czekałem na nie najbardziej. Przede wszystkim jedno nie wyklucza pozostałych. Jak najbardziej liczę się z opinią innych konsumentów kultury. Jak najbardziej liczę się z opinią innych vlogerów, takich jak ja, czy twórców internetowych. Ale owszem, preferuję głos profesjonalnych krytyków. I wytłumaczę ci to w czterech punktach. Przy czym pierwszy i ostatni mogą być najbardziej zaskakujące. Po pierwsze, bo recenzenci mogą pisać szczerze, bo za to płaci im redakcja. To jest wartość intelektualna i uczciwość intelektualna, której oczekują od nich pracodawcy. Krytycy i recenzenci zatrudnieni w jakiejś redakcji, czy nawet działający na zasadzie freelance'u i piszący na zlecenie jakiegoś tytułu, odpowiadają przed pracodawcą, a nie przed nieprzewidywalnym, niezgłębionym i kapryśnym algorytmem. Oni nie muszą na siłę próbować przypodobać się publice, subskrybentom, żeby zadbać o dobre wyniki i przychody. No i właśnie a propos, po drugie, bo niełatwo ich przekupić, jeśli stoi za nimi solidna marka. Czy myślicie, że markę Guardiana, Kotaku, Wired, IGN, Chicago Tribune, Atlantic łatwo było zbudować? Nie, ale bardzo łatwo jest ją zdewastować. Każdy skandal może potencjalnie zniechęcić czytelników, którzy odpłyną. Podobnie jak mogą odpłynąć odstraszeni tym reklamodawcy. Przekupstwo jest nieopłacalne, bo na szali stoi prestiż tytułu budowany latami. I dla tych, którzy mogą nie wiedzieć, krytycy, recenzenci dostają dostęp do screenerów, czyli przedpremierowego dostępu do produkcji serialowych. Krytycy dostają zaproszenia na seanse przedpremierowe.
Dostają dostępy do kopii recenzenckich gier i w żadnym przypadku nie jest to przekupstwo, tylko materiał potrzebny do rzetelnego wykonania swojej pracy. A krytycy nijak nie są zobligowani do tego, żeby wystawić dobrą ocenę gry, którą dostali w przedpremierze, czy filmu, który obejrzeli na jakimś festiwalu, jakkolwiek nie oczekiwałyby tego sztaby PR, wytwórni czy wydawcy. Tak właśnie działa ten rynek. To jest twardo spisana i niespisana reguła i kultura, która się przyjęła. Po trzecie, bo krytycy mają styl i dobry warsztat, który szlifowany jest latami w dobrej redakcji. Podkreślam, dobrej. Można liczyć na mentoring ze strony starszych kolegów i koleżanek po fachu. Są też jakieś procedury przed publikacją tekstu czy recenzji. Jest korekta. Jest szef działu kultury, który najpierw chce zobaczyć twój tekst, zanim zostanie opublikowany. Słowem, robi się wiele, żeby nie wypuścić gówna, bo ponownie chodzi o prestiż tytułu. I wiecie co? Najlepsi recenzenci, nawet kiedy bełkoczą, to robią to z polotem. Nawet kiedy się z nimi nie zgadzam, to są oni dla mnie ciekawi do czytania, bo wyrażają swoje myśli zgrabniej, a swoje opinie w sposób lepiej wyargumentowany niż pierwszy lepszy youtuber. Myślę, że ze mną na czele. I wreszcie po czwarte, wybieram krytyków, bo warto poznawać odmienne perspektywy i rozwijać empatię. Wiecie co? Ja kochałem czytać recenzję Rings of Power krytyków, z którymi <laughs> kategorycznie się nie zgadzałem, a w szczególności te na IGN, jak z odcinkiem Udun, który dostał ocenę 10 na 10. I ja nie robiłem tego z pogardą, ani nie robiłem tego dla beki. Ja robiłem to z autentyczną ciekawością i próbą zrozumienia świata emocji autorki i linii argumentacji, bo może czegoś się nauczę, a może zobaczę coś, czego nie dostrzegałem w tym serialu. Albo skandaliczna i sensacyjna niby recenzja, faktycznie ideowa prowokacja Jane Gray na łamach Wired, która wystawiła grze Hogwarts Legacy ocenę 1 na 10 na złość. Dobrze jest mieć miejsce na takie odpały tak długo, jak mają formę logicznie poskładanych zdań i jakiś charakter, w przeciwieństwie do pojedynczych słów i gwiazdek. No właśnie, to teraz kilka słów o alternatywach. Spróbuję przedstawić wam świat, w którym nie ma profesjonalnych krytyków. Wyobraźmy sobie świat, w którym pozostali już tylko internetowi twórcy i użytkownicy, odbiorcy, czyli my wszyscy. Zacznijmy od tych pierwszych, internetowi twórcy, czyli vlogerzy, blogerzy, podcasterzy, nieprofesjonalni krytycy i aspirujący amatorzy, tacy jak ja. Nikt nie płaci mi za recenzje, nikt nie płaci mi za analizy popkulturowe, w zasadzie przed nikim nie odpowiadam. I w rezultacie, po pierwsze, mam mniej do stracenia, bo mogę palnąć dowolną głupotę, nie przygotować się od strony researchu do czegoś. I dostanę po głowie w komentarzach, to przeminie, ale nie zostanę wyrzucony z roboty. Tak, fuszerka na YouTubie naprawdę przechodzi. I po drugie, Jako vloger gadam głównie to, co ludzie chcieliby usłyszeć. Tak, wiem, szokujące. Opłaca się rantowanie. To jest potwierdzone. Algorytm premiuje emocje i krzykliwość. Ludzie chcą oglądać materiały vlogerów, szczególnie jeżeli chodzi o recenzje popkulturalne, żeby utwierdzić się w swoich emocjach i przekonaniach, które już posiadają. Nie po to, żeby złowić nowe. Mnie opłaca się was polaryzować. Zresztą pomyślcie, ile znacie kanałów, które sprowadzają swoją działalność do rantowania, do roastowania, takich, które swoją analizę popkulturową sprowadzają do rozmawiania wyłącznie o Wiedźminie Netflixa i Pierścieniach Władzy i wyłącznie w negatywnym kontekście. Takich, które sprowadzają się do narzekania na filmy Marvela, bo jest to obecnie modne. Cholera, nawet ja, gdybym robił kolejne i kolejne filmy The Last of Us, pomimo że duża część z was mówi, jesteśmy już tym zmęczeni, a ja mówię, a ja się nie rozwijam wtedy jako twórca, to z ręką na sercu zarabiałbym 2-3 razy więcej na vlogu niż obecnie. Tak, YouTuber musi być dla was autentyczny, ale nie musi być ze sobą szczery. Zrobiłem o tym cały materiał, który bardzo polecam, o tym, jak YouTube niszczy twórców. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, to bardzo gorąco wam polecam, żebyście lepiej zrozumieli tragiczną, a może też trochę komiczną perspektywę twórcy, który stara się coś robić, walcząc z algorytmami YouTube'a. Link znajdziecie w opisie pod filmem, ale powiem jeszcze jedną rzecz. Ona będzie kontrowersyjna. Tak, YouTubera łatwiej jest przekupić niż profesjonalnego krytyka, recenzenta, dziennikarza, bo ponownie jest tu różnica w skali konsekwencji, które z tego tytułu można ponieść. Może potrzebne jest pewne dementi, bo <laughs> kiedy tworzyłem dużo materiałów o The Last of Us, recenzje z tygodnia na tydzień i one faktycznie miały niezłą oglądalność, pojawiło się sporo komentarzy. Typu, no opowiadasz o tym bardzo pozytywnie, a właściwie w samych zachwytach, bo ci za to zapłacili. Oczywiście tak nie było, dostałem jedynie dostępy do screenerów, czyli przedpremierowego dostępu do, na moje szczęście, całego pierwszego sezonu The Last of Us. Zresztą nawet twórca internetowy, nie wiem, czy macie tego świadomość, jest zobligowany do tego, żeby zaznaczyć, jeżeli dochodzi do współpracy płatnej z jakąś marką. Jeżeli ktoś zapłacił mi za promowanie czegoś, ja muszę o tym wspomnieć, bo będę miał na głowie Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta bodajże.
Dobra, to przejdźmy teraz do użytkowników chodzących do kina, grających w gry, oglądających wygodnie na swojej kanapie seriale na platformach streamingowych, mogących dzielić się swoimi opiniami. No właśnie, czy opiniami? Po pierwsze, przyznawanie gwiazdek w pięciostopniowej skali to nie jest recenzja. To nawet nie jest opinia. To jest impuls. Po drugie, napisanie równoważnika zdania albo słowa, takiego jak nuda, cringe, katastrofa, kosmos, zajebiste, ja bawiłem się dobrze. To również nie jest recenzja, ani opinia. To potrzeba atencji. Po trzecie, ja mogę wygarnąć krytykowi wprost, co nie podoba mi się w jego recenzji i mogę wejść z nim w polemikę, chociażby za sprawą Twittera albo pisząc do niego maila. Ja nie mogę wejść w polemikę z tłumem anonimowych atencjuszy. To nie jest polemika, to jest licytacja. Po czwarte, jeżeli uważacie, że krytyka łatwo jest przekupić, to wejdźcie sobie na Allegro i zobaczcie, ile kosztuje pakiet 500 bądź 1000 opłaconych recenzji. I wreszcie po piąte, czy słyszeliście może kiedyś o trollingu i review bombingu? Pokazywałem wcześniej oceny krytyków remake'u gry Resident Evil 4, które są znakomite, ale wejdźcie sobie na Metacritic, na oceny tejże gry na platformie PS4 i ojej! Ocena użytkowników to jest 3,6 na 10 i skrajne jedynki, które zostały przyznane od ponad 600 osób. Czyli jednak gra jest fatalna? Krytycy się pomylili? Jest jakaś zmowa? Nie, otóż wielu graczy się po prostu zesrało, bo nie podoba im się wykonanie głosowe aktorki Lily Gao w roli Ady Wong. Hejtowali ją i nękali, aż porzuciła konto na Instagramie. I nie podoba im się, że gra jest zbyt woke, ponieważ kamera nie podąża za kusą spódniczką kobiecej bohaterki, tak jak było 18 lat temu. I dlatego zrobili review bombing, dlatego zbombardowali Metacritic, żeby się wypłakać i żeby stworzyć wrażenie, jak gdyby gra była niewarta waszych pieniędzy, czasu i uwagi. No a tuż po udzieleniu Ukraińcom wsparcia po rosyjskiej inwazji, ruscy i chińscy trolle zbombardowali w agregatorach ocen polski tytuł This War of Mine. Uderzyli w produkt, bo nie podobało im się, że jego twórcy 11-bit Studios robią coś dobrego. Review bombing, trolling, konformizm grupowy, syndrom myślenia grupowego, zjawisko indukcji. Oto wizja świata, w którym nie mamy dostępu do oceny profesjonalnych, opłaconych przez redakcję krytyków. Oceny formułowane przez porywcze masy, które kierują się emocjami, które łatwo zmanipulować lub które są opłacone, oraz oceny formułowane przez internetowych twórców, którzy są na krótkiej smyczy algorytmów, premiujących wąskie horyzonty, powtarzalność i krzykliwość. Które źródła wiedzy na temat dzieł kultury są dla Was nie tyle bardziej wiarygodne, ile bardziej miarodajne, pozostawiam już waszej ocenie. Ale pozostaje jeszcze kwestia sumienia. Przywołam dwie grupy zawodowe, o których mówiłem na samym początku felietonu i które Nader często padają ofiarą zorganizowanego hejtu. Lekarze. Widzicie, jak już idziemy na wizytę do lekarza, jak się z nim konsultujemy, to traktujemy jego porady poważnie i bierzemy je sobie do serca, ponieważ chodzi o nasze zdrowie. Wiadomo, nie ma nic ważniejszego. Prawnicy. Kiedy idziemy do prawnika, do adwokata, do radcy prawnego, to również słuchamy jego uwag bardzo uważnie i też bierzemy je sobie do serca, bo płacimy 300 zł za godzinę jego rad. Widzicie, na nieszczęście dla krytyka, ani od jego opinii, ani od jego diagnoz nie zależy nasze życie, bo zajmuje się rzeczami tak błahymi, jak kultura. I też coraz częściej, żeby dostać tę jego fachową opinię, nie musimy za nią płacić, bo mamy ją za darmo na wyciągnięcie ręki. Więc zdecydujcie, czy chcecie zawierzyć pracy krytyków, czy może nie chcecie nawet czytać recenzji. Wybór jest wasz. Ale zastanówcie się, czy w porządku jest deprecjonowanie pracy i upokarzanie ludzi, z którymi zwyczajnie się nie zgadzacie. To jest dla mnie ważny temat. Studiowałem dziennikarstwo. Wielu krytyków, wielu recenzentów to są po prostu dziennikarze. Dziennikarz jest zawodem zaufania publicznego. Tam jest coś takiego jak etyka zawodowa. Nie w każdej profesji. Nie w każdym typie działalności, nawet takim jak ten, kiedy siedzi gościu przed kamerą i gada do was, jest jakiekolwiek podszycie etyczne. Wszystko przechodzi. Dlatego tak bardzo zależy mi na tym, żeby podkreślić przynajmniej wartość tej pracy, nawet kiedy się ją odrzuca. Dlatego też zapraszam Was na być może najważniejszą, a z pewnością jedną z najciekawszych dyskusji w historii Bez Schematu, którą organizuję z Oskarem Rogowskim i Radkiem Pisulą z napisów końcowych, z Krzysztofem M. Majem i Katarzyną Czajką-Kominiarczuk, tak, zwierzem popkulturalnym, który debiutuje na łamach tego kanału, na której porozmawiamy o tym, czy zdanie krytyka znaczy więcej i dlaczego powinniśmy się liczyć z krytykami, bądź nie. Wasze zdanie też będzie miało tam znaczenie, bo to jest dyskusja live, odbędzie się ona dzisiaj, we wtorek o godzinie 20:30. Bardzo serdecznie Was do niej zapraszam. Link znajdziecie w opisie pod filmem. Zapraszam Was także do polemiki ze mną w komentarzach pod tym felietonem. Subskrybujcie Bez Schematu, wspierajcie, jeżeli chcecie. Linki znajdziecie również w opisie pod filmem.